Szanowni Państwo, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej, w której biorą udział Grzegorz Izbicki, radny Rady Miejskiej w Suwałkach oraz w imieniu pana posła Adama Andruszkiewicza, który jest dzisiaj na posiedzeniu Sejmu. Pan poseł poprosił, abym jako dyrektor Biura Poselskiego przedstawił właśnie również w imieniu pana posła te ważne informacje dla Suwałk na temat jednej z największych w historii inwestycji w Suwałkach. Bardzo proszę o zabranie głosu przez Grzegorza Izbickiego.
Szanowni Państwo, kilka dni temu Ministerstwo Zdrowia poinformowało o anulowaniu konkursu z Funduszu Medycznego. Łączna pula środków, jaka miała być przyznana na całą Polskę, to ponad 4 miliardy złotych. Poszkodowane zostały również Suwałki, ponieważ to właśnie w naszym mieście miał powstać nowoczesny ośrodek radioterapii za niemal 70 milionów złotych. No, byłby to ogromny kierunek, krok w kierunku takiego skutecznego leczenia osób chorych onkologicznie dla samych Suwałk, ale też dla pacjentów z całego regionu. Obecna koalicja, no to tu trzeba po prostu powiedzieć wprost, to koalicja nieudaczników i partaczy, szanowni państwo. Niestety ich przedstawicieli również mamy w naszym regionie. Po prostu okradają osoby chore na raka z najważniejszej amunicji, jakim jest czas, ponieważ te pieniądze powinny już dawno trafić do odpowiednich instytucji, do odpowiednich ośrodków, aby właśnie takie ośrodki, czy to w Suwałkach, czy też rozbudowa w Białymstoku, po prostu mogły zacząć powstawać, aby powstały jak najszybciej, ponieważ ten środek tutaj, ośrodek w Suwałkach miał powstać do 2027 roku, ale nie oczywiście koalicja obecna rządząca wymyśla różne niestworzone rzeczy, że konkurs nie był apolityczny, urządza jakieś kontrole, a to wszystko tylko jest podkładką pod to, aby ten konkurs rozpisać ponownie i pewnie rozdać te pieniądze według własnego klucza, a oczywiście pacjenci czekają, czekają, a czas jest dla nich bardzo cenny. Tak głośno krzyczeli, że tutaj zabiorą miliardy złotych z TVP i przekażą na onkologię, no a jest jednak na odwrót. Pieniądze płyną na Telewizję Polską w likwidacji. Konkursy, które mają pomóc właśnie pacjentom chorym na raka, przyspieszyć diagnozę, skutecznie ich leczyć, konkursy te są unieważniane. No i takie rzeczy po prostu nie powinny się dziać. Ja jako radny też Suwałk na pewno poruszę ten temat na sesji Rady Miejskiej, ponieważ no, ta inwestycja byłaby taka kluczowa dla naszego regionu, dla naszego miasta, z tego obszaru po prostu zdrowia. A zdrowie nie ma poglądów politycznych, dlatego powinno być to wszystko robione ponad podziałami i bez różnych rozgrywek.
Dziękuję. Szanowni Państwo, Fundusz Medyczny to jest inicjatywa, która powstała dzięki współpracy kilka lat temu, dzięki współpracy prezydenta Andrzeja Dudy i Ministerstwa Zdrowia. Co roku 4 miliardy złotych są gwarantowane do przeznaczenia właśnie do rozdysponowania pomiędzy placówkami medycznymi. W 2023 roku odbył się konkurs, w wyniku którego dofinansowanie otrzymało w wysokości 4,2 miliarda złotych 19 szpitali, w tym Białostockie Centrum Onkologii, kwota 232 miliony złotych i co ważne, 70 milionów złotych z tej kwoty miało pójść właśnie na budowę nowoczesnego ośrodka radioterapii w Suwałkach, który miał znajdować się właśnie tutaj obok Szpitala Wojewódzkiego w Suwałkach. W październiku 2023 roku właśnie taka decyzja została podjęta i została ogłoszona. No i tutaj mamy na zdjęciu dwóch przedstawicieli koalicji obecnie rządzącej, pana posła Jacka Niedźwieckiego oraz pana radnego Cezarego Cieślukowskiego, który jest przewodniczącym Sejmiku Województwa Podlaskiego. I to jest, proszę państwa, zdjęcie z 13 października 2023 roku, kiedy ten pan kandydował do Sejmu, a ten pan kandydował do Senatu. I oni ogłosili powstanie Centrum Radioterapii w Suwałkach. Poinformowali oni o tej decyzji, która została podjęta przez rząd Prawa i Sprawiedliwości w październiku 2023 roku. To, o czym wtedy poinformowali, mogło mieć znaczenie, na przykład przy tym, że część mieszkańców Suwałk zagłosowała właśnie na tych panów, bo otrzymali informację, że no to dzięki nim właśnie ten ośrodek radioterapii powstanie. Mogę poprosić o podtrzymanie, to tutaj przedstawię też dokumenty, bo po wyborach okazało się, że zaczynają się problemy, zaczyna się przeciąganie przekazania środków. W przypadku innych programów nie było takich problemów, chociażby rządowy program rozwoju dróg jest kontynuowany w o wiele mniejszej kwocie w 2025 roku niż w latach poprzednich, bo to jest chociażby 200 milionów do 350 milionów w 2021 roku. No, czy chociażby Polski Ład Rozświetlamy Polskę na energooszczędne oświetlenie w podlaskich samorządach. Na te programy pieniądze były, ale nie znalazły się pieniądze niestety na budowę jednej z największych w historii inwestycji w Suwałkach, dlatego że ośrodek radioterapii w Suwałkach, który miał zawierać, i to przedstawiali właśnie goście, chociażby pani dyrektor Białostockiego Centrum Onkologii Magdalena Borkowska na październikowej sesji Rady Miejskiej w Suwałkach w październiku 2023 roku, chociażby tomograf komputerowy, chociażby dwa nowoczesne akceleratory, bardzo nowoczesny ośrodek radioterapii, dzięki któremu w Suwałkach moglibyśmy skutecznie walczyć z nowotworami. Z tym problemem Niestety, który jest przyczyną śmierci, coraz częstszą niestety przyczyną śmierci w Polsce, także w Suwałkach. Ośrodek radioterapii zapewniłby w coraz większym stopniu skuteczną walkę właśnie z nowotworem, bo codziennie niestety setki Polaków dowiadują się o tym, że niestety mają raka i często przegrywają tę walkę, a taki ośrodek radioterapii mógłby pomóc im w tej walce. Proszę Państwa, budowa Suwałki Arena to jest 40 milionów złotych. Także 70 milionów złotych miało zostać przeznaczone na centrum radioterapii. Co się okazuje? Okazuje się, że budowa właśnie jest przeciągana. W związku z tym pan poseł Adam Andruszkiewicz przesłał interpelację w tej sprawie do Ministerstwa Zdrowia w 18 października 2024 roku z prośbą o informację, co się dzieje z tym konkursem, dlaczego po roku nie są przekazane środki. Odpowiedział 7 listopada 2024 roku wiceminister zdrowia pan Wojciech Konieczny i poinformował o tym, że trwają konsultacje międzyresortowe, różne inne ministerstwa zgłaszają uwagi, no a chwilę potem, pod koniec stycznia, na przełomie stycznia i lutego 2025 roku dowiadujemy się, że cały konkurs jest unieważniony, że Suwałki nie otrzymają 70 milionów złotych na budowę ośrodka, bardzo potrzebnego ośrodka radioterapii w naszym mieście. Pani minister zdrowia Izabela Leszczyna tłumaczy, że jest przeprowadzona kontrola CBA w związku z tym, że pieniądze otrzymali, i tu cytuję z tweeta pani Izabeli Leszczyny, znajomi królika. To przeczytajmy, kto jest tym znajomym królika. Białostockie Centrum Onkologii, Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, Dolnośląskie Centrum Onkologii, Szpital Uniwersytecki w Zielonej Górze, Centrum Onkologii w Bydgoszczy, Uniwersytecki Szpital Kliniczny we Wrocławiu, Zachodniopomorskie Centrum Onkologii. Proszę Państwa, te środki miały otrzymać podmioty, które prowadzą właśnie politykę onkologiczną w miastach wojewódzkich, ale też w tych ośrodkach satelitarnych jak Suwałki. To nie są żadni znajomi królika, to są po prostu, to są osoby, to są również Suwalczanie, którzy potrzebują tej pomocy w walce z nowotworem. Straciliśmy już półtora roku, niestety, straciliśmy już półtora roku, kiedy ta inwestycja jest cofnięta. Apelujemy, i to jest najważniejszy przekaz naszej konferencji, apelujemy, aby jak najszybciej przekazać te środki i anulować to unieważnienie tego konkursu, bo to jest decyzja, która niestety, i to nie są słowa przesadzone, kosztuje codziennie życie Polaków, codziennie kosztuje życie mieszkańców województwa podlaskiego i codziennie kosztuje życie Suwalczan. Właśnie mieszkańców Suwałk i Suwalszczyzny, naszego regionu. Nie możemy na to pozwolić, dlatego też apelujemy do pana posła Jacka Niedźwieckiego, I pana radnego Cezarego Cieślukowskiego. Przekażemy pytania właśnie panu Cezaremu Cieślukowskiemu, radnemu województwa podlaskiego, który no, też tutaj widać na jednym ze zdjęć, że podpisał deklarację wyborczą na placu Marii Konopnickiej jeszcze we wrześniu 23 roku i podpis w trakcie kampanii wyborczej, że powstanie Centrum Radioterapii w Suwałkach. Podpisał tę deklarację. Jacek Niedźwiecki też podpisał tę deklarację. Był tam chociażby też Stefan Krajewski, wiceminister rolnictwa. Więc pytamy, jakie działania podjęli panowie, aby po 16 października 23 roku w Suwałkach powstało Centrum Radioterapii? Czy z tego powodu, że Ministerstwo Zdrowia wycofuje się właśnie z tego funduszu medycznego, z przeznaczenia tych 4 miliardów złotych w całej Polsce, zrzekają się mandatów posła i mandatów radnego, no bo tak by było sprawiedliwie, skoro mieszkańcy głosowali na nich również dlatego, że obiecali Centrum Radioterapii, a tego Centrum Radioterapii nie ma, no to tak byłoby honorowo, gdyby tak się zachowali. No i właśnie pytamy, czy będą ponownie kandydowali do Sejmiku Województwa Podlaskiego, do Sejmu, jeśli i do Senatu, tak, pan Cezary Cieślukowski, jeśli to Centrum Radioterapii nie powstanie. Czy znowu będzie tak, że znowu w kolejnej kampanii obiecają i znowu te pieniądze będą anulowane? Nie możemy na to pozwolić, szanowni państwo, dlatego zaraz po konferencji prasowej idziemy do biura poselskiego posła Jacka Niedźwieckiego, przekazać mu te pytania, no i idziemy też do Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, gdzie pracuje nasz bezpartyjny fachowiec Cezary Cieślukowski i któremu również zadamy te pytania. Oczekujemy tego, że pieniądze, które zostały zagwarantowane przez poprzedni rząd, trafią do Suwałk na Centrum Radioterapii, które właśnie ma zostać tutaj wybudowane. No, plany były do 2027 roku i gdyby rzeczywiście te założenia były wykonane, to już za 2 lata mielibyśmy gotowe to Centrum Radioterapii, jedną z najnowocześniejszych i największych inwestycji w historii naszego miasta. Niestety obecna władza doprowadza do tego, że ta inwestycja zostaje cofnięta i nie możemy na to pozwolić. Mocno apelujemy, dlatego że chodzi o życie Polaków, chodzi o życie mieszkańców województwa podlaskiego i mieszkańców Suwałk. I ostatnia sprawa, bo pani Leszczyna zapowiada, że być może jeszcze raz od początku będzie cały konkurs przeprowadzany. To są znowu miesiące całych procedur, ale otrzymujemy już takie zakulisowe informacje, że być może chodzi o to, żeby całe pieniądze, jeśli już pójdą, poszły do Białegostoku. Bo w województwie podlaskim rzeczywiście jest to wyjątkowe, że 1/3 całej kwoty trafia do Suwałk i musimy o to zabiegać, bo to jest, dzięki temu Suwałki mogą uzyskać przewagę konkurencyjną, czy nad Ełkiem, czy nad Łomżą, czyli miastami podobnej wielkości, a musimy tutaj właśnie nasze miasto rozwijać. Czy jeszcze coś? Czy mają Państwo jakieś pytania?
Bo pan poseł będzie coś jeszcze, jakieś interpelacje czy coś.
Tak, to może jeszcze dodam, że pan poseł złoży interpelację również ponownie w tej sprawie. Pan poseł Adam Andruszkiewicz zapyta ministra zdrowia, czy właśnie te instytucje, te 19 szpitali, w tym właśnie ośrodek Białostockie Centrum Onkologii, tutaj z ośrodkiem satelitarnym w Suwałkach, to są ci znajomi królika, w jaki sposób, dlaczego pani minister Leszczyna właśnie o tym tak powiedziała, no i kiedy ta inwestycja zostanie przeprowadzona, ta inwestycja, która powinna zostać zagwarantowana, tak jak była zagwarantowana przez obecny rząd, tak przez poprzedni rząd, tak przez obecny rząd. Także pan poseł Adam Andruszkiewicz będzie bardzo mocno działał w tej sprawie.